dwudziestego czwartego lipca na cmentarzu żydowskim w Sędziszowie Małopolskim upamiętniono siedemdziesiątą siódmą rocznicę zamordowania czterystu obywateli wyznania mojżeszowego z powiatu ropczycko-sędziszowskiego, a także likwidację getta sędziszowskiego.
Warto takie rocznice upamiętniać, bo poprzez te rocznice budujemy pewne, pewne mosty tolerancji i tutaj przecież ta historia jest historią regionalną, lokalną i to dotyczy nie tylko tych, którzy są spoza, ale przede wszystkim mieszkańców, bo to jest nasza wspólna historia, bo przecież ci ludzie przed wojną tworzyli ponad pięćdziesięcioprocentową społeczność lokalną. Prawie taką samą liczbą tej mniejszości narodowej mogła się cieszyć miasto Rzeszów, więc to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tych sędziszowianach, których już nie ma i to miejsce, tak jak przed chwilą pani doktor powiedziała, ono jest magiczne. Tutaj można z jednej strony wyciszyć się i jak sami Państwo słyszycie, e, słyszymy śpiew ptaków e, i owadów, więc jest to bardzo e, też ważne miejsce dla mieszkańców Sędziszowa i młodych ludzi, którzy tutaj, mam nadzieję, e, że będą przychodzić, jak nie ze swoimi e, nauczycielami, to będą przychodzić ze swoimi rodzicami. E, Mam nadzieję, że zrobimy tutaj też ścieżkę edukacyjną, żeby poznać jeszcze bardziej tą historię społeczności żydowskiej Sędziszowa. No i przede wszystkim to jest dobry moment, żeby przygotować się do większej uroczystości, którą planujemy za rok, czyli tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że trzy miasta włączą się razem z fundacją do siedemdziesiątej ósmej rocznicy tych wydarzeń i mam nadzieję, że wytworzymy niesamowitą atmosferę pamięci, a także ducha jakiegoś, jakiejś kultury. Mam nadzieję, że to miejsce powinniśmy odwiedzać i przede wszystkim powinniśmy znać historię swojego miasta.
W obchodach wzięli udział członkowie Fundacji Antyschematy dwa, władze miasta, dyrektor Sędziszowskiego Liceum i zaproszeni goście, między innymi psycholog Paula Gelber-Dromi z Los Angeles i skrzypek Dawid Marcin Król. Po złożeniu wiązanek przed pomnikiem modlono się przy muzyce skrzypcowej.
Pierwszy utwór był to utwór Kadisz. Kadisz jest to jedna z ważniejszych modlitw Żydów. Jest to modlitwa także za zmarłych, ale jest to modlitwa, która również oddziela poszczególne części nabożeństwa. Drugi utwór był to temat z listy Schindlera, z filmu Lista Schindlera. Natomiast trzeci utwór jest to bardzo ciekawy projekt, nad którym pracuję. Rabin z Radomia, który nazywał się Ben Zion Gold, jako jedyny ze swojej rodziny przeżył Holokaust. Po wojnie wyjechał do Stanów i nagrał wszystkie te utwory, które pamiętał sprzed wojny, które były śpiewane w Polsce przez Żydów. I ja w tej chwili pracuję nad tym, żeby to zapisać w nutach i być może nagrać płytę, przekazać to dalej, żeby uczyć tego dzieci w szkołach, żeby uczyć tego ludzi nie tylko w Polsce, ale w ten sposób, żeby pamiętać tą kulturę, która jest przecież częścią kultury Polski.
Po zakończeniu obchodów prezes Tarnowskiej Fundacji Antyschematy dwa Tomasz Kocur-Malec przekazał uroczyście klucze do cmentarza żydowskiego władzom Sędziszowa Małopolskiego. To efekt porozumienia Antyschematów dwa z Fundacją Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego. Od teraz wejście na teren Kirkutu przy ulicy Szkarpowej oraz jego zwiedzanie nie będzie trudne.
To jest bardzo też ważne wydarzenie dla mieszkańców Sędziszowa, ponieważ ten klucz będzie dostępny w magistracie, ten klucz będzie dostępny, będzie wypożyczany dla mieszkańców. Ci mieszkańcy będą mogli sobie tutaj przyjść, otworzyć ten cmentarz i on nie będzie taki anonimowy i nie będzie hermetyczny, nie będzie tak, że nie wiem, gdzie, ma, gdzie jest klucz i nie wiem, czy ja mogę wejść tutaj. Tak, można wejść, będziemy, stworzymy regulamin zachowania się na cmentarzu żydowskim i stworzymy również z Fundacją Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego i z magistratem wspólny regulamin właśnie tego miejsca, który mówiłby właśnie o zasadach wypożyczania klucza do tego obiektu.
Spełnia się jedno z marzeń prezesa Fundacji Antyschematy dwa. Sędziszowski Cmentarz Żydowski się odradza.
Jeszcze kilka dni temu tutaj nie, nie mielibyśmy szans przejścia, rósł tutaj młodnik i dzięki panu burmistrzowi i siłom pracowników interwencyjnych i fundacji Tak jak dzisiaj powiedziałem, możecie Państwo swobodnie przejść do pomnika. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie priorytetem tego miejsca jest wykarczowanie młodnika. Chcemy odsłonić ten cmentarz na nowo. Chcemy zobaczyć, jak on wygląda w całości, bo tak naprawdę to w dwa tysiące trzynastym roku były takie pierwsze próby nasze odkrycia tego cmentarza i muszę Państwu powiedzieć, że to jest niesamowity widok, jak człowiek przychodzi o szóstej, jest wschód słońca i jest przestrzeń, widzimy, co tak naprawdę kryje się w tych gąszczach. Oczywiście mam nadzieję, że jak usuniemy ten młodnik, ukażemy tutaj około dwie macewy, które przetrwały. To też jest bardzo ważne, żeby to pokazać, że tutaj właśnie są te kamienie i mam nadzieję, że poprzez tę, tą edukację my w przestrzeni publicznej znajdziemy te kamienie, które gdzieś samotnie leżą, bo one tutaj powinny znaleźć miejsce, żebyśmy mogli poznawać na nowo historię, ponieważ proszę pamiętać, że każdy kamień na cmentarzu żydowskim on mówi i tutaj mamy leżący grób, gdzie jest, gdzie jest człowiek, tak naprawdę nie wiemy o nim za wiele. Wiemy, jakie ma imię, czyli Moshe Lenzner, i tak naprawdę wiemy, kiedy zmarł, a tak naprawdę nic nie wiemy oprócz tych danych, które posiadamy. Więc tak naprawdę te kamienie, które tutaj są nieodkryte, myślę, że jakieś informacje też e, ukażą nam się. Więc to jest też bardzo ważne, żeby ten cmentarz e, był otwarty i żeby był dla mieszkańców Sędziszowa Małopolskiego i innych turystów.
Klucz do bram cmentarza jest dostępny w ratuszu od poniedziałku do piątku w godzinach pracy sędziszowskiego magistratu.